W sobotę 20 września 2014 roku w Miejskim Centrum Kultury w Bydgoszczy odbyła się premiera piątego wydania Mostu Królowej Jadwigi Jerzego Sulimy Kamińskiego. Data była nieprzypadkowa, gdyż tego dnia pisarz świętowałby swoje urodziny. Podczas uroczystości nie zabrakło rodziny pana Jerzego, jak i jego przyjaciół.
Witam serdecznie. Cieszę się, że tak licznie tutaj się zgromadziliśmy. W jakże ważnym dniu nigdy nie powinniśmy zapomnieć. Taką osobą niewątpliwie jest Jerzy i to, co dokonał dla naszego miasta, dla nas tak naprawdę, dla przyszłości, to jest wielkie zobowiązanie.
Jakim człowiekiem na co dzień był pani mąż?
Mój mąż na co dzień był człowiekiem dobrym, ale wymagającym. Sprzeczności, proszę panią, podporządkowany swojemu pisarstwu, ale i rodzinny, i społecznik.
Czy pani uważa, że pani mąż spełnił swoje marzenia i doszedł do celu w życiu?
Tak, ogólnie tak, dlatego że podporządkowany był pisarstwu. To była jego obsesja, no i to mu się, powiedzmy, udało zrealizować.